Cześć, z tej strony Marcin z O S K Ekstra Szkolenia. Ostatnio ktoś tam napisał mi w komentarzu, czy jak pada deszcz, to muszę włączyć wycieraczki, tak, pióra wycieraczek przedniej, tylnej szyby. No moi drodzy, ja bym powiedział jeszcze więcej. No, że oprócz tego, że włączyć e, wycieraczki przedniej, tylnej szyby, jeżeli są zapadane, no to jeszcze bym zrobił wszystko, żeby mi nie parowało. No to co bym zrobił? No to zobaczcie sami. Egzaminator mówi, proszę się przygotować do jazdy, więc zrobiłem sobie tam już fotel, kierownicę, tak, lusterka, zapiąłem pasy, odpalam samochodzik, włączam przód, włączam sobie tył, oczyściłem, szyba paruje. No to mogę sobie zwiększyć temperaturę, ustawiam oczywiście przednią szybę. Przy takiej temperaturze, jak jest teraz, czyli koło zera stopni, no będzie parowało, ponieważ no ja mówię, tak, zdjąłem kurtkę, no nie wiem, ciepłota mojego ciała powoduje, wy tego może tak dokładnie nie widzicie, ale tutaj troszkę widać, że szyba przyparowuje. No to klimatyzacja, moi drodzy. I nawet bym zwiększył jeszcze mocniej nawiew na chwilę. Tak? Zobaczcie. Momentalnie odparowało. Pamiętajcie o tym, że klimatyzacja ma właściwości osuszające powietrza. Kolejna rzecz, którą bym zrobił, no może teraz tak nie widać mocno, no ale mam zapadaną szybę. No to bym sobie ją otworzył. Wyciągnął taką oto piękną, czystą chusteczkę. Przetarłbym sobie lusterko jedno. Ładnie, pięknie. Tak. Zamknąłbym szybę. Zawsze o te gumy się troszkę oczyści. Otworzyłbym drugą szybę. Zrobił dokładnie to samo. I moi drodzy, no większość osób albo da radę sama tą oto piękną chusteczką przeczyścić lusterko, albo poprosić egzaminatora czy panią egzaminator, czy mogłaby chusteczką przeczyścić mi lusterko. Myślę, że bez najmniejszych problemów się zgodzi. A jeżeli nie, no to sobie troszeczkę popuszczę pasa. Tak. I przeczyszczę sobie to lusterko. No nie? I tyle. Zamykamy oczywiście szybę. Ja już sobie zmniejszyłem odrobinkę nawiew. O, może sobie na trzy ustawię. I tak naprawdę do jazdy po łuku mogę sobie włączyć, wiecie, pióra wycieraczek, jeżeli tak pada jak teraz, czy tak siąpi. Na raz ustawić sobie jedną kropelkę. Włączyć sobie ewentualnie co jakiś czas tył. Gdyby mi z tyłu szyba parowała, no to włączam sobie odparowywanie tylnej szyby i lusterek.
W każdym współczesnym samochodzie to znajdziecie, więc tutaj nie ma najmniejszego problemu. I jedziecie, moi drodzy. No przecież pamiętamy o takich podstawach podstaw. Kolejna rzecz, na którą znowu zwracam uwagę, to jest kolejny filmik, na który zwracam uwagę. Siąpi deszczyk. Automat nie zmienił na światła mijania. Oczywiście z ręki włączam światła mijania. Możecie mieć tutaj pokrętle, tak jak ja mam we Fordzie. Możecie mieć tutaj tak na lewej dźwigience. No to już tam bez różnicy, w zależności w jakich autach się uczycie jeździć. Hyundai i Kijanka, które my posiadamy, mają tutaj, tak? No i światła mijania działają. Egzaminator się pyta, czy jest pan, pani przygotowana, tak, do zadania numer jeden, jazda pasem ruchu i wtedy, moi drodzy, sprawdzacie sobie jeszcze raz, czy ustawiliście sobie dobrze fotel, kierownicę, lusterka, czy wszystko jest czyste, zapięte pasy, czy włączone światła, tak, czy szyby są odparowane, są czyste i w ogóle. Zwalniacie hamulec ręczny, no u mnie akurat w automacie zwalnia się z automatu, tak? Zobaczcie, wrzucę sobie bieg wsteczny i on tak naprawdę od razu pojedzie, bez najmniejszego problemu. Wrzucam drive'a i tak samo jedzie, no nie? Więc tutaj akurat nie mam problemu, ale oczywiście mogę sobie też z ręki zaciągnąć i ładnie się wyświetli, że zaciągnięty. Mogę go z ręki też spuścić, tak? No nie. Natomiast jakby tutaj no nie ma problemu, mi się zwalnia i zaciąga z automatu. Taki bajer. Natomiast o tym pamiętajcie, tak? Jeżeli nam się pali czerwona kontrolka od hamulca awaryjnego, czyli od hamulca ręcznego, no to zanim ruszymy, pamiętamy o tym, żeby to zwolnić i dopiero wtedy jechać. Oczywiście też pamiętajcie, że przed ruszeniem na placu obowiązkowo upewniamy się o możliwości rozpoczęcia jazdy, czyli w lewo, w prawo, w lewo i ruszamy. Takie podstawy podstaw powinniście mieć na praktycznie każdych jazdach w kursie, przypominane, utrwalane, aż wejdą wam gdzieś tam w krew i już inaczej nie pojedziecie, bo ja za chwileczkę jadę do Poznania i podejrzewam, że spotkam mnóstwo kierowców jadących na włączonym automacie, czyli na światłach do jazdy dziennej. No skoro kropi deszcz, zgodnie z prawem jest to zabronione, tak? Więc tutaj na tego typu rzeczy zwróćcie uwagę. Moi drodzy, pamiętajcie też o jednej rzeczy, bo ja to bardzo często powtarzam, że to od was też zależy bardzo dużo. To wy sobie powinniście poczytać, zajrzeć do internetów, jeżeli jakiś temat was zainteresuje, zapytać instruktora, podyskutować z nim, nie wiem, pokazać mu jakieś nagranie, nie wiem, jakiś artykuł, albo samemu w domu sobie, wiecie, coś doczytać, poczytać, rozwinąć temat.
No bo wiadomo, że to od nas tylko i wyłącznie zależy, jak dużą wiedzę my posiadamy. Ja sam sobie tak naprawdę, jeżeli mam okres teraz zimowy, że nie szkolę motocyklistów, mnóstwo rzeczy czytam, jeżdżę sobie, no ja szkolę generalnie dużo na motocykle, więc jeżdżę sobie, wiecie, po sklepach motocyklowych, dowiaduję się o nowościach. Ostatnio właśnie byłem z żoną w sklepie motocyklowym, z którym współpracujemy i naprawdę no nowości mnóstwo, całe mnóstwo. Siedzieliśmy tam parę godzin i chłopaki nam tłumaczyły co, jak, dlaczego, po co, co się zmieniło, dlaczego, dlaczego to, dlaczego tamto. No bo to przecież no ta wiedza na mnie podczas snu nie spłynie. Ja muszę włożyć dużo pracy w to, żeby coś wiedzieć. Pamiętajcie o tym. Prawo jazdy to naprawdę ogrom wiedzy, umiejętności. To też mega zajawka, więc fajnie, jakbyście coś tam wiedzieli, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.